W tym wideo nauczysz się, co zrobić, jeśli ktoś cierpi na zatrucie pokarmowe. Następujące symptomy mogą wystąpić od godziny do dwudziestu czterech godzin po spożyciu zatrutego jedzenia. Nudności i wymioty, ból brzucha, biegunka, gorączka i odwodnienie. Połóż osobę. Zadzwoń do doktora i zastosuj się do jego rad. Zrób to jak najszybciej, jeśli osoba jest szczególnie zagrożona, na przykład starsza osoba, dziecko czy ciężarna kobieta. Jeśli osoba wymiotuje, radzimy pobrać próbkę wymiocin, aby pokazać ją doktorowi, ale nie zmuszajmy jej do wymiotowywania. Zatrzymaj także próbki podejrzanego jedzenia, aby zidentyfikować odpowiedzialne zarazki. Jeśli osoba prosi o picie, podawaj jej wodę w małych ilościach.